There's nothing I won't give to make you mine. To
Dobra łaciata. Dobra dla zupy. Łaciata. Sama śmietanka.
Uwaga, uwaga! Tylko w ten weekend letnia wyprzedaż artykułów przemysłowych w Twoim Lidlu. Tekstylia 22% taniej. Obuwie 22% taniej. Artykuły kuchenne 22% taniej. I pamiętaj, tylko w tę sobotę i niedzielę artykuły przemysłowe 22% taniej w Twoim Lidlu. Przyjdź i zobacz. Lidl. Ceni jakość.
Co sprawia, że kobiece kształty są piękne? Napięcie skóry? Jej elastyczność? Czy gładkość? Nowe intensywne serum Dove z Triple Action Complex działa na trzech poziomach. Natychmiast napina skórę, poprawia jej elastyczność już po 24 godzinach i redukuje widoczność celulitu. Nowe intensywnie ujędrniające serum do ciała Dove na prawdziwie piękne kształty. Wypróbuj także inne kosmetyki z ujędrniającej linii Dove.
Hasło!
14 400 darmowych minut letnich gawęd w największej sieci w Polsce.
Odzew już od złotówki. Sony Ericsson C902.
Hasło końcowe? Plus. Razem lepiej.
Drogie mamy, ważna informacja. Instytut Matki i Dziecka poleca Danonki w codziennej diecie. Danonki zawierają wapń i witaminę D, które pomagają wzmacniać kości. Instytut Matki i Dziecka poleca Danonki.
Co zrobić, żeby łatwiej się wstawało i przyjemniej zasypiało?
Oglądać pluszakowe bajki w TVN Style. Na miły poranek i uśmiechnięte dobranoc.
Pluszakowe bajki. Codziennie o 7 i 19 w TVN Style.